Niech mnie ktoś oświeci, bardzo proszę, w kwestii szczepionek, jeżeli prawdą jest to, co się mówi o nich, no a na mocy tego, co nazywam domniemaniem prawdowmowności, kto ciekaw, odsyłam do wyjaśnień swoich, których wielokrotnie w tej kwestii udzielałem, więc jeśli, jak chcę założyć to jest uczciwe i szczere, co się mówi o, o szczepionkach, że w ten sposób można ocalić ludzkość przed epidemią, że bardzo jest ważne, żeby wszystkich zaszczepić jak najszybciej, to wtedy wrócimy do normalności. Zaszczepić. Uwaga językowa, błagam, nie mówcie: wyszczepić. To jest jakiś obrzydliwy żarion, jakbyśmy wszyscy byli stadem bydła. Przynajmniej dla ludzi, którzy tymi szczepieniami sterują, no niech przynajmniej zachowują pozory. Więc zaszczepić. Jeżeli chodzi o to, żeby wszystkich nas zaszczepić tymi szczepionkami i problem jest taki, że no, niestety ci, którzy szczepionki produkują, nie mają mocy przerobowych, żeby te szczepienia przeprowadzić. To przecież jest bardzo prosta, oczywista, od dawna stosowana zasada. Dlaczego firma Fitzer. Dlaczego firma Moderna, dla Strazeneka i inne firmy, które te szczepionki stworzyły, nie sprzedają nigdzie na świecie licencji na ich produkcję? No tak, tak jak się na Fiata sprzedawało. Oni nie mają w swoich zakładach dość mocy przerobowych, żeby obsłużyć zapotrzebowanie Unii Europejskiej, Wielkiej Brytanii, Emiratów Arabskich i tego, w związku z czym wszyscy się biją, kto da więcej, a już dla takich biednych krajów to już w ogóle tych szczepionek zupełnie nie ma. No, czemu na Litość Boską nie udostępnią w takim razie, jeżeli dobro ludzkości tutaj jest najważniejsze? Czemu nie udostępnią po prostu dokumentacji, jak to robić? I taka polfarma w Polsce i jakieś inne, w każdym kraju przecież są jakieś zakłady farmaceutyczne, które, jak sądzę, mając w ręku taką dokumentację, spokojnie byłyby w stanie to wszystko zrobić i zamiast. Hmm, 100 milionów, które nie wystarczają, można by miliard dawek takiej szczepionki na licencji wyprodukować we wszystkich krajach, wszystkich zaszczepić i byłoby spoko i byłoby po epidemii. No, jeśli moje rozumowanie jest błędne, bardzo proszę w komentarzach, innymi drogami można do mnie dotrzeć, proszę mi wytłumaczyć. Panie profesorze Simon, panie profesorze Horban, albo inni profesorowie, mędrcy, korona celebryci, których tak pełno w tej chwili w mediach. Dlaczego takich szczepionek nie można sprzedać licencji? No bo <laughs> wydaje mi się, że niestety jest tylko jedna przyczyna. Nikt nie chce sprzedawać tej licencji, ponieważ rzecz nie tyle w samej szczepionce, co w technologii. Tam jest jakiś myk, jakiś patent, który sobie firma wymyśliła i ona chce z tego mieć kasę. Nie chcę, żeby inni się domyślili czy dowiedzieli po prostu, bo wtedy by się dowiedzieli, jak to się robi, nawet za opłatą licencyjną zaczęliby masowo trzaskać tak zwane generiki rozmaite, czyli podróbki po prostu tych firmowych leków. Nie po to się wymyśliło w żeby te podróbki oczywiście tu rozlazły się patenty po świecie w tej chwili tych Viagra podobnych leków jest mnóstwo i już koncern który Viagra wymyślił notabene ten samficer, który pierwszy wprowadził szczepionki na zachodnim rynku już koncern na tym tyle nie zarabia no ale Viagra, no to przepraszam, no troszkę inna sprawa, no lek bardziej rozrywkowy, no, jeśli ktoś chce zwiększyć swoje możliwości seksualne, no, jeżeli mu jakaś za to płaci o ubezpieczalnia, to, to mu zapłaci, jeżeli uzna, że to jest ważne dla zdrowia, a nie to niech płaci prywatnie, no w każdym razie nie jest to kwestia życia i śmierci, co najwyżej, tak powiem, jakości życia, czy radości życia. A tu mówi się, że jeśli poważnie traktować, znowu te same zastrzeżenia o domniemaniu praw, do jeśli poważnie traktować to wszystko, co mówi się o kryzysie zdrowotnym wywołanym przez wiadomego koronawirusa, no to w takim razie tu mówimy o ratowaniu życia, o ratowaniu ludzkości, a wredne koncerny nie chcą udostępnić, i mało tego, nikt o tym w ogóle nie mówi, nikt na nie nie naciska. Ja wiem, no minęły czasy globalizmu, minęły czasy, kiedy wielkie koncerny były pod ostrzałem, kiedy dostrzegano negatywną rolę, jaką one pełnią w dziejach ludzkości. Teraz wielkie koncerny kupiły sobie lewicę światową, kupiły sobie jakieś ruchy, jakieś skierowały... W się nie wyrażać w próżnie, powiedzmy, y, całą energię protestów, już nikt nie, pro, nie, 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 nie protestuje przeciwko globalizacji, nikt się nie, nie mówi o podatku Tobina, nikt nie mówi o tym, że wielkie koncerny niszczą środowisko, tylko walczą z dwutlenkiem węgla, z jakimiś innymi fantasmagoriami i, i, i jakoś przypadkiem tak właśnie walczą, że jeszcze tym wielkim koncernom większe jeszcze pieniądze napędzają. No, napędzają im wielkie pieniądze oczywiście rozmaite organa, unijne, nieunijne i mało tego, że napędzają, ewidentnie no używają tych szczepionek do polityki. Tu się wytworzyła taka symbioza. Z jednej strony mamy tych rozmaitych właśnie ficerów, modernów, astrów, Zeneków i innych, którzy zarabiają miliardy na tych szczepionkach bo płacą im za to rządy, płacą im za to organizacje międzynarodowe, a z drugiej strony mamy również te rządy, które też skapowały się, że taka szczepionka jest po prostu dzisiaj narzędziem uprawiania polityki. To chyba nawet do Polski dotarło, chociaż oczywiście w naszym wypadku próba uprawiania polityki szczepionkowej jest, no jak to zwykle u nas chcieli, jak najlepiej, a wychodzi jak wychodzi, bo przeczytałem właśnie, że mamy Jakieś rozmowy prowadzimy, żeby przekazać nadwyżkę szczepionek Ukrainie z Polski. Po pierwsze, cały czas się trąbi, że nie ma tych szczepionek, bo się nie wywiązują oficery i inne z dostaw szczepionek, więc skąd nagle się okazało, że mamy jakieś nadwyżki do przekazania? Nie podoba mi się to słowo przekazać znaczy oddać za darmo. A nie nawet nie sprzedać. To nawet gdyby była mowa o sprzedaniu i nawet gdyby rzeczywiście były nadwyżki, to uważam, że mamy więc różne kraje, które się wobec Polski zachowują przyjaźnie. Natomiast polityka władz ukraińskich wobec Polski jest po prostu odrażająca. Za. Yy, Pomniki bandery za uniemożliwianie ekshumacji ofiar rzezi wołyńskich, za niszczenie archiwów w sprawie za obrzydliwą propagandę, którą Ukraina prowadzi, nie powinna dostać od Polski niczego poza ewentualnie fangą w nos. Natomiast opowieście, że ta podlizywaliśmy im się tyle lat, to jest jakieś dla mnie niewiarygodne. Rozumiem, żeśmy, mówiąc z Radkiem Sikorskim, robili. Łaskę Stanom Zjednoczonym czy innym krajom, które są duże i silne, ale na litość boską Ukrainie podlizujemy się im od tylu lat. Oni nas kopią w tyłek przy każdej możliwej okazji, a my, jak debile, cały czas się do nich zalecamy. My, polubcie nas, polubcie nas, bo my ruskich nie lubimy, więc będziemy wam wchodzić po prostu w kieszeń czy, czy, czy dawać szczepionki swoje czy, czy cokolwiek. Tylko weźcie nas, polubcie. W taki sposób się przyjaciół nie zdobywa. Ktoś łazi i mówi, polubcie mnie, polubcie, to zasługuje tylko na pogardę. I my z tym wszystkim zasługujemy. No ale to jest mm, osobna sprawa. Chodzi mi tylko o ten przykład użycia szczepionek. O, pozyskamy sobie Ukrainę, bo im damy szczepionki. Sami sobie od gęby, znaczy od ramienia, bo to się tu wstrzykuje chyba, a może w pośladki się. No, od, od tego, co ten sobie odbierzemy, sami te swoje szczepionki, żeby wam dać was pozyskać. Ale to jest zdegenerowany polski przykład prowadzenia polityki szczepionkowej, które prowadzą wszyscy w tej chwili. Proszę zobaczyć, wielka dla mnie niesamowita historia, jak nagle się okazało, że wyśmiewana ruska szczepionka Sputnik, Przecież Rosjanie zrobili tę szczepionkę jako pierwsi. Wszyscy mówili, że gdzie to w ogóle jest jakiś ten. Czekajmy, aż to zrobi Pfizer, czekajmy, aż to zrobi Moderna, aż to zrobią Amerykanie, Brytyjczycy, Niemcy no to cywilizowane kraje. Nagle się okazało, że Sputnik nie, no bardzo dobry w ogóle, 90% skuteczności. Po ponad pół roku od momentu wprowadzenia na rynek, wreszcie tego Sputnika zbadali i orzekli, że nie, Sputnik fajny. A może po prostu Sputnik stał się fajny, bo Putin się stał fajny. No taka prosta historia, no jak w odwrotną stronę zastosowanie tych samych zasad polityki, które Putin prowadził zawsze, że jak Obrażał się na jakiś kraj, to nagle się okazało, że nie wiem, obraził się na Gruzję. I nagle eksport wody mineralnej burzomi do Rosji wstrzymany, bo inspekcja wykryła w tej wodzie jakieś szkodliwe bakterie czy substancje. A na Polskę się Putin obraził, to nagle fitosanitarne inspekcje odkryły, że w polskich wyrobach żywnościowych, w polskim hmm, produktach rolnych są też jakieś tam bakterie czy coś takiego. A tutaj nagle hmm, odkryto, że Sputnik jest świetną szczepionką. No to wydocznie dlatego, że się do Putina zalecają przedstawiciele zachodniej Europy. Zresztą widzieliśmy w momencie wizyty tego nieszczęsnego krytyna Juska Borela, tak zwanego ministra spraw zagranicznych Unii Europejskiej, który pojechał do Moskwy, dał się tam przeczołgać totalnie upokorzyć, pokazując zresztą, jakim jakim byle czym jest w tej chwili Unia Europejska, jaką głupotą jest cała ta linia opozycyjna, żeby tylko wszystko, wszystko jak Unia, tylko Unia, bo, bo to jest po prostu zaszywanie się strupem w worku. No ale o tym już państwu mówiłem wielokrotnie. Czego ten nieszczęsny idiota pojechał do Moskwy? Ponieważ oni do dzisiaj, no 70 lat, żad, niby tam byli jacyś sowietolodzy tego, ale nie może Zachód zrozumieć, że z Rosją politykę się prowadzi według starej zasady, kopniesz go, to cię pogłaszcze, pogłaszczesz go, to cię kopnie. No i oni cały czas Ruskich głaszczą, w związku z czym cały czas dostają kopa. I myśleli, o, Obama tam, czy inni, tak samo Carter wcześniej więc przyjdźmy do Moskwy z jakimś darem, to oni się odwdzięczą. Nie, w Moskwie patrzy na to, o, przyszedł głupek z darem, tak, to znaczy boi się nas, to kopnąć go w tyłek, to się nas będzie bał jeszcze bardziej. Weźmiemy od was szczepionkę Sputnik, uznamy, że szczepionka Sputnik jest fajna, kasę zarobicie, tylko w takim razie zróbcie coś dla nas, no nie paswcie się tak nad tym Nawalnym. A Putin wie odwrotnie, to tego Nawalnego do pudła i co mi zrobicie? I co odważycie się teraz podskoczyć? Przecież wyjdziecie na jeszcze gorszych kretynów. Nie daj Boże, a to się skończy tak, że nagle się dowiemy, że pan Nawalny umarna zawał serca podczas próby ucieczki nagłej i Putin rzuci taką kartę na stół i powie Niemcom no i co Maul Halten czy spróbujecie mi podskoczyć bo wtedy nie będzie gazociągu nie będzie kasabubu które tak bardzo wam jest potrzebne nie będzie surowca i nie podskoczą to samo co zrobił nasz nieszczęsny idiota były premier Tusk w Smoleńsku, gdzie mu się wydawało, że jak wszystko odda Putinowi, to Putin zrobi wszystko, żeby, żeby tylko sprawę wyjaśnić, żeby tylko pokazać, że to nie mieli Rosjańscy nic wspólnego. Nie. Oni sami, proszę sprawdzić tego, sami po 10 kwietnia zaproponowali międzynarodową komisję. Nie, to Tusk pojawił taki znak przyjaźni. Nie, nie, zróbcie to sami, wszystko, dar wam taki daję, róbcie to, żeby to się do mnie nie przykleiło, zróbcie sobie... Tak, wam będzie zależeć, żeby nie było to, że to jest zamach. Nie, dokładnie odwrotnie. Właśnie w takiej sytuacji, że tak, to my to zrobimy, tego wraku nie powąchacie, nad trupami się popastwimy, wsadzimy wam po dwie, trzy głowy do jednej trumny, żebyście się totalnie skompromitowali, będziemy wypuszczać takie historie od czasu do czasu. No bo taka jest polityka z Rosją. Ale dobra, miałem mówić o tych szczepionkach. No. Sputnik okazuje się dobry. Pytanie jest takie, czy to się kiedykolwiek skończy? No bo jeżeli jest taki złoty interes na tych szczepionkach, to co, nagle ktoś przestanie te szczepionki produkować tylko dlatego, że wszystkich już zaszczepiono? Czy mówiąc tym obrzydliwym językiem hodowców, wyszczepiono całe populacje? Ktoś zrezygnuje z takiej kasy? Jakoś słabo w to wierzę. Zaraz się kupi dziesiątki sprzedajnych mediów, żeby robiły histerię, że pojawił się nowy wariant wirusa, dużo bardziej zabójczy, wariant falenicki, czy wariant otwocki, czy peruwiański, czy afrykański, czy śmaki i owaki, nieważne, no bo się będzie pojawiać nowy wariant wirusa, bo wirusy tego rodzaju na RNA oparte bardzo szybko mutują i stale mają nowe warianty. To nie jest wirus odry, czy polio, prawda, który jak raz opracowano szczepionkę, to ona jest zawsze, to jest raczej bardziej podobne do grypy, na której co roku szczepionka jest na grypę ubiegłoroczną, bo tegoroczna jest zawsze <laughs> troszeczkę inna. No już się słyszy, trzecią dawkę szczepionki trzeba dawać. A potem dzieciom dawać, już jakiś profesorek mądry powiedział, że wprawdzie nie jest to sprawdzone, ale co tam, sprawdźmy, będziemy, zobaczymy, dajmy dzieciom, psom, kotom, wszystkim mamy szczepionkę, no coś trzeba z nią zrobić. A ja potem się okaże, że y, jakiś inny wirus się pojawił. To się nigdy nie skończy, bo to jest zbyt wygodne po prostu, żeby się skończyło. No chyba że ktoś tupnie nogą i powie, jak w y, Turcji, prawda, czy nie ten na czy Indie, czy Japonia pocałycie nas w, z tymi szczepionkami, ale jakoś tak się składa, że w naszym kręgu cywilizacyjnym, gdzie histeria wywołane, wywoływana przez media, indukowana w społeczeństwach, jest prawem najwyższym i ta histeria rządzi. No, w naszych społeczeństwach się to okazuje niemożliwe. Tak mi cały czas brzęczy w potylicy to zdanie z filmu Seksmisja. Mówi jej wysokość, czyli Wiesław Michnikowski, w jednej z ostatnich scen opowiadając historię, jak to tam było, że no było jakieś to promieniowanie Kupelwajzera. Więc zamknięto te wszystkie baby w blockhousach podziemnych, żeby je to promieniowanie nie wykończyło, bo no się okazało, że to promieniowanie nie było takie szkodliwe, ale skoro już je tam zamknięto i one się z tym pogodziły i się przyzwyczaiły do życia w tych blockhousach, to tam się je łatwiej kontroluje. No mam wrażenie, że to dokładnie się dzieje na naszych oczach. Skoro się wszyscy przyzwyczaili, skoro przerażeni epidemią, o której wciąż słyszą ze każdej strony, godzą się na rzeczy, na które by się nigdy w życiu inaczej nie zgodzili, to dlaczego, cholera jasna, rezygnować? Dlaczego tę epidemię kończyć, no. W starym o synu prawnika, który się chwali tacie, że zakończył sprawę, której ojciec przez tyle lat nie mógł zakończyć, a ojciec mówi, ty durniu, ja z tej sprawy żyłem tyle lat, ty byś żeby jeszcze Twoje dziecko wyżyło, a ty se wziąłeś i ją wygrałeś po prostu. I co tak? Wygrajmy z epidemią i co wtedy? Wrócimy do normalności? No, my byśmy chcieli, ale to nasze chcenie, obawiam się, jest mniej ważne od chcenia tych, którym ta epidemia jest bardzo na rękę.